Z buta wjeżdża, z buta wjeżdża, bęc. Widzowie fani, za to, że dobrze zamawiacie pozdrowienia. No, oto, ale to jeszcze nie koniec. Do godziny 22 to jeszcze macie czas. To spokojnie sobie zamawiajcie, widzowie fani, na pozdrowienia i życzenia tego typu. Jeszcze nie koniec, widzowie fani. Jeszcze nie koniec, nie cieszcie się to, że dostaniecie nagrodę, że wam przedłużę. Do godziny 22 to jeszcze jest uhuhu. Jeszcze jest czas, żebyście się nie poszli do przodu tak szybko. Tego typu. No właśnie, widzowie fani. Musicie trochę uważać tego typu. Widzowie fani. Nauczę was trochę kręcenia spinnerem, bo mam ten spinner, jak widzicie, co wczoraj na streamie pokazywałem. To jest podstawą, żeby kręcić spinnerem. Podstawą to jest tutaj, jak widzicie, łożysko. Tutaj jest taka klapka, tylko z jednej strony nie mam tej klapki, ale to nie przeszkadza. To nie przeszkadza, to jak zdejmę tę klapkę, jak mi się uda zdjąć, bez tego też mogę kręcić. No ale i takie klapy. Widzicie łożyska? To są łożyska. I nie trzeba podsmarować te łożyska, żeby dobrze się kręciły. O, widzicie? Podstawą o co biega spinnerem. Są różne zabawy spinnerem. A początek nauki to jest, jak na przykład nikt nie miał styczności ze spinnerem, to niech się nauczy najpierw tak sobie. Ale to jest proste, cholera. Ale jak ta osoba ma się nauczyć? A no właśnie. Jak ta osoba ma się nauczyć kręcenie spinnerem? Takim sposobem jak ja. Jak widzicie to wszystko, jak to wygląda. Jak widzicie, jak układam ten palec, który o, jak widzicie, ja sobie układam. Tylko nie możecie tym palcem o to dotykać.
I takim sposobem. Jeszcze raz, o, widzicie? Dokładnie. Lekko cofacie. Tylko nie wolno dotykać. O, takim sposobem. Takim sposobem. Są różne sposoby, widzowie fani. Kręcenie spinnerem. Prostym tym nauką, widzowie fani, to jest nauczenie się jednym na jednym palcu zakręcenie. Jak widzicie. To jest podstawą, żeby mieć pojęcie, jak kręcić. Spinner jest wyważony. Jak kupujecie spinnera, czujecie ciężar spinnera. On nie może być leciutki, spinner. On musi być wyważony. Jak widzicie tu te czarne, to są odważniki. Jakbyście pościągali te odważniki, bo niektóre spinnery są tak słabo zmontowane, że można te odważniki pościągać. To zostanie wam tylko plastik. Ale to już nie jest to samo. Nie jest ten sam ciężar ani nic. Są różne sposoby tego. Jak widzicie. A no właśnie. To jest dobra zabawa. Może to jest głupia zabawka. Nie będę mówił, że głupia, ale śmieszna zabawka. I to nie jest, że tylko dzieciaki, bo ja już dużo ludzi widziałem, starsi, którzy sobie kręcą spinnerami. To nie jest, że tylko dzieciaki. Bo to jest dobre właśnie, widzowie fani, na trenowanie rączki, palców. Nie, to nie jest sztuką, że o, tak zakręcicie i to wszystko. To nie tak. Są różne metody kręcenia spinnerem. Nie wiem, czy mi się uda. Łamałem. To nie jest takie łatwe, widzowie fani. Zakręcić sobie spinnerem, tak żeby... Jeszcze mamy parę sztuk spinnerów. O, widzicie?
Też trzeba umieć nad tym kontrolować. To jest właśnie sztuką spinnerowania. To jest fajna rzecz, niedroga, a są różne spinnerki. To chyba pamiętacie, jak wam mówiłem wczoraj tego. I fajny spinner jest. Można się bawić, jak na przykład nudzicie się gdzieś tego, jak widzicie. A nie, nie zawsze się uda. Trzeba dobrze wyczuć spinnera. To są różne zabawy tego. Wystarczy znaleźć to w internecie, jakie są zabawy kręcenia spinnerów. Niektórzy potrafią na nosie zakręcić. Nie wiem, bo nigdy nie próbowałem tego typu kręcenie na nosie. Jak widzicie, to jest proste, tylko trzeba chcieć się nauczyć, widzowie fajnie. On długo kręci się właśnie. Z tych spinnerów, co ja mam, to on najdłużej kręci się. On się długo kręci właśnie. Nakręcę, wy sobie przeliczcie, ile minut kręci się ten spinner. Ja nakręcę, a wy sobie weźcie stopery, weźcie sobie ze tego i równo ze spinnerem włączę stoper i zobaczycie, ile ona wykręca. Z tych spinnerów, co ja mam, to chyba ten jest najszybszy spinner. Właśnie. Zaraz zrobimy teścik. Wy przygotujcie sobie stopery tego. No i zobaczymy, czy to się ile minut, sekund kręci się, widzowie fani. No. Trzeba się przygotować. Też trzeba dobrze wykręcić.
No właśnie, no to też jest w zależności od spinnera, jak jest on wyważony. Jeden jest dobrze wyważony, drugi jest mniej wyważony. Ten jest dobrze wyważony. Jak widzicie. Ciekawe, ile u was na stoperze się pokazuje. Ja ogarniałem stopera. Widzowie, fajnie, bo akurat jest nieprzydatny z tego powodu, że wiem, że on dobrze kręci. No jest dobrze wyważony, widzowie, fajnie. Ten spinner. Do momentu jak się zatrzyma, robicie stop ze stoperami. Jak się zatrzyma, to zatrzymujecie stoper. Stop. Zobaczcie, ile minut wykręcił stop na spinnerem, na stoperze tego. I piszcie pod filmikiem komentarze, jakie macie wyniki, ile kręciło się. Tylko bez ściemy, bez walenia, jak mówię, w chuja, jak się mówi, widzowie fani. Nie, no chodzi o to, że chcę zobaczyć, ile wam wychodzi. I więcej, będzie wiadomo, kto oszukuje, kto faktycznie dobrze zliczył na stoperze. To będzie widać. Widzowie fani. To jest mały poradnik dla was w sprawie spinnera. Musicie nauczyć się. Ja taka tego tam na streamie gadaliście, pisaliście to, że powinieneś na mistrzostwa jeździć, na zawody spinnerami. Nie wiem, czy są zawody spinnerami, chyba już wątpię w to, żeby było, ale nie wiem. Ale ja się nie nadaję, ja tylko dla zabawy to robię sobie. Z nudów.
O. Jak widzicie. Trzeba umieć jednym palcem. Nie to, że kręcenie, tylko jednym palcem wykręcać. Tylko tak mówię. Te palce boczne nie mogą się stykać ze spinnerem, bo tak to nie wykręcicie jego. No właśnie. Pozdrawiam was, widzowie, fani tego typu bęben.